Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się nową moją maszyną po prostu w parku narzędziowym. O to. Jak widzieliście, zdobyłem pilarkę spalinową, która jest na chodzie, jest no prawie nówka, jednak nie ukrywam, że jest to marketówka. Nie jest to marka tego typu, ani nawet tego typu. Jednak mimo wszystko myślę, że na moje potrzeby wystarczy. No i właśnie teraz weźmiemy się za jej oględziny i przegląd, gdyż ją odpaliłem, ale po prostu no chciałbym ją przejrzeć, bo była używana. No i chcę po prostu mieć pewność, że działam piłą gotową właśnie do działania. Także zapraszam Was do oglądania. Okej, słuchajcie, zacząłbym jej przegląd od tego, że po prostu ją wyczyścił i nie chodzi mi tutaj o filtr powietrza, gdyż to już robiłem przed jej pierwszym uruchomieniem po moim otrzymaniu właśnie tej piły. Tylko chodzi mi tutaj o wyczyszczenie całego tego układu, wiecie, prowadnica, łańcuch i te sprawy. Naciąg łańcucha nie jest może najlepszy, ale właśnie dlatego będę to rozbierał i będziemy to poprawiać. Dobra, słuchajcie, od czego by tu zacząć tą robotę? Zacząłbym od tego, no wiadomo, trzeba zdjąć tą osłonę, a żeby zdjąć tą osłonę... Właśnie, co tu zrobić, żeby zdjąć osłonę? Tego chyba nie muszę odkręcać, tego na imbus, muszę na pewno odkręcić to. No tak, bo tu jest jakiś ten rysunek, widzicie? Kurczę. Ale to się chyba tyczy mojego hamulca. No widzicie. Dobra, ja tu pokminię sobie nad tym troszkę i zaraz się zobaczymy. Okej, słuchajcie, doszedłem już do tego, jak to rozebrać. Wystarczyło te dwie nakrętki na klucz 13 odkręcić. I teraz możemy sobie bez problemu wyjąć tą osłonę. O matko święta. Oj, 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 oj. No dobra, to zaraz będziemy czyścić. Teraz zobaczmy tutaj, co się kryje tutaj. Jeszcze jakieś resztki drzewa, które było tym cięte, iglaste. I też, no kurde. <laughs> Masakra. Masakra, widzicie jaki syf. No cóż. Oj, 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 oj. Patrzcie, ile trocin wymieszanych z olejem. Wiecie co? Ja się z tym na dwór przeniosę, bo sobie nie chcę tu zaś naśmiecić w środku. Idę na dwór na stół plastikowy. Dobra, słuchajcie, widzicie jaki tu jest syf? Jestem już tutaj na dworze, na stole. Także ja biorę się za czyszczenie tego. Bo czyszczenia nie ma co nagrywać, bo to jest prosta sprawa, tylko trzeba po prostu się przyłożyć. I wam pokażę, jak to wyczyszczę i będziemy dalej się bawić. Także do zobaczenia za jakiś czas. Ok, słuchajcie, mamy tutaj wyczyszczone całą piłę, po prostu całą część tutaj, która jest przy pile. Zaraz będę się brał za ustawienie na naciągnięcie łańcucha. Ale zanim muszę jeszcze wyczyścić ten element. Po prostu tą obudowę z hamulcem. Także jeszcze mnie trochę pracy czeka i zobaczymy się za chwilę. Ok, słuchajcie, mamy wyczyszczone wszystko.
Jak mogłem, tak wyczyściłem, wiadomo, idealnie nie jest, ale jest lepiej na pewno niż było, jest dużo lepiej niż było. Także ja biorę się za napięcie łańcucha, za założenie obudowy i będziemy chyba kończyć serwis piły. No wiadomo, jeszcze olej muszę dodać do smarowania łańcucha, ale to już Wam pokażę za chwilę. Dobra, momencik. Ok, słuchajcie, tu mam wszystko złożone. Już jest na gotowo. Łańcuch jest napięty bardziej niż był. Choć... O. Także jest już dobrze wszystko z prowadnicą. Teraz wezmę sobie jeszcze... Robiłem to już, to prawda, to Wam też mówiłem wcześniej, ale profilaktycznie wolałbym sobie jeszcze upewnić się, że filtr powietrza jest czysty. Także to już mam nadzieję, że mi się uda z Wami na wizji zrobić. Tak. Ściągamy dekielek, w środku czysty. I tu mamy filterek. Tak, z takim filtrem jeszcze się nie spotkałem, bo to jest w formie takiej siateczki, którą się płucze. Wszystkie filtry, z którymi miałem dotychczas do czynienia, to są to gąbki. Ale tu już wszystko tak jak widzicie, no oprócz takiego wiórka, co tu jakiś wpadł, to tu wszystko wygląda bardzo ładnie. Przepustnica. Jak się wyciągnie ssanie, to zobaczcie, co tam się dzieje. To się zamyka ta taka klapka. A tam dalej jest już przepustnica. O, widzicie, jak tam rusza? Słabo widać, ale o. To jest przepustnica już, jak wiecie, dajecie gazu, nie? I tu jest wszystko, kurczę, już reszta w bardzo ładnym stanie. Jakiś tam syfek jest. Ale to jest go tyle i w takim miejscu, że to nie przeszkadza. Ale no, żebyście nie mówili, to też możemy to tam o, wyczyścić, wiecie? O. Tak. O. No i co tu więcej, kurczę, robić? Jak to jest dobra pilarka, tylko wiecie, serwis tak jak z każdą inną i tyle, no. I to będzie chodzić. Dobra, tu jest wszystko ok, jeżeli chodzi o sam ten silnik. Tu ten filterek, można by go umyć, chociaż nie widzę takiej potrzeby, takiego sensu, bo jest on po prostu czysty. Tak, ta siateczka jest czysta. Także ja z tego mogę wydmuchać jedynie tutaj ustami, żeby go jakoś tam oczyścić i będziemy składać. Ok, słuchajcie, wyczyściłem go sobie. Także będziemy przystępować do składania. O, to musi tam wejść w ten zatrzask. I teraz musimy sobie tutaj to zakręcić. To pokrętełko, nie? Tak mocno, ale bez przesady.
Okej, dobra. Bo to jest tylko filtr powietrza, to nie, tutaj wam nic nie wycieknie. To mocno to trzeba zakręcać tutaj wlew paliwa czy oleju. Teraz dajemy piłę na bok. O, to. I uzupełnilibyśmy sobie paliwko. No nie, paliwko uzupełniałem. Zobaczcie sobie. A, no, mocno zakręciłem, to wam nie odkręcę tego jedną ręką, ale... O, ale odkręcę wam olej jedną ręką. Oleju tu i tak nie mam, więc muszę iść do domu po olej, Pilarol, także zaraz będę, poczekajcie. Moment. Okej, słuchajcie, przyniosłem sobie tutaj orlenowski Pilarol. Mało mi go zostało, ale powinno starczyć, żeby uzupełnić tutaj w tej pile poziom oleju. Zobaczmy. Uuu, nic nie ma, proszę pana, nic nie ma, aby na dnie troszkę. Także tu mam lejek, już go wyczyściłem sobie, żeby tam żadnego syfu nie napchać. Odkręcamy i lejemy. Ile? Sam nie wiem. <laughs> Wychodzę z założenia, że jak paliwo się tutaj leje pod korek, nie ma ograniczeń, to olej chyba też. Nie będę lał pod korek, bo mi go szkoda, ale tak, żeby smarowanie było, to tak wleję go dość. Tak go dosyć trochę wleję, nie? Myślę, że nawet tyle, bo tu mi kurde zostało, aby tak wiecie, na dnie. Patrzcie, nawet tutaj widzicie na dnie takie ciemne. I naprawdę, Pilarol mi się skończył, już można powiedzieć. A napiszcie w komentarzu, bo on tak mam wrażenie, że ma taką konsystencję trochę jak Hipol. Czy jakby wlać taki zwykły jak do skrzyni biegów Hipol przekładniowy, to czy by to chodziło? Mi się wydaje, że tak, bo to przecież... Co to jest? Łańcuch, no to to ma mieć aby smarowanie. Nawet jakbym wlał silnikowy taki do kosiarek przepracowany, to też myślę, żeby było smarowanie. Kurde, no. Bo tam jest, wiecie, no to jest łańcuch aby, nie? Więc to nie musi być jakiś super, mega świetny olej, bo to ma tylko smarować łańcuch. Wiadomo, że taki łańcuch na takim byle jakim oleju będzie miał mniejszą żywotność, to prawda, no ale nie mówię o jakimś tam rzadkim, przepracowanym, no tylko już ten Hipol dajmy na to, no to przecież Hipol ma dużą gęstość, to jest do przekładni. To przecież chyba smarowanie by było dobre, nie? Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, bo sam tak kurczę się teraz zastanawiam. Przecież powinno chodzić na Hipolu, nie? No. Dobra, to serwis mamy zakończony. Bartek łańcuch nałoży. No nie będę go teraz ostrzył, bo jest po prostu ostry i nie ma takiej potrzeby, bo łańcuch jest świeżutki. Także ten. Mogę wam ją odpalić i tak zrobię, bo pewnie mnie w komentarzach potem zagryziecie, że jej nie odpaliłem. Także zaraz ją tutaj biorę i spróbujemy zapalić. Ok, słuchajcie, przystępujemy do uruchomienia. Nie będę nic ciął, bo jest świeżo po serwisie i nie chcę jej od razu zabrudzić. Będzie prawdopodobnie niedługo cięte, bo tutaj wiadomo, tą szopę budujemy, więc wiadomo, się krokwie będzie docinać, będziecie widzieć. Teraz ją wam tylko pokażę, żeby wam udowodnić, że jest sprawna. Także procedura odpalania, pompeczka. Troszkę podpompujemy, chociaż pompowałem. Mam dzisiaj odpalałem. Pierwsze odpalenie było ciężkie, ale dobra, zapłon. Może teraz lepiej zapali ssanie. No i cóż.
Jak widzicie, ciężko pali. O! Jak widzicie, chodzi. Dobra, nie będziemy marnować paliwa, gasimy. Także jak widzicie, pilarka sprawna. Tutaj już moment. No. Także mam piłę. I będzie cięte, jak coś będzie, wiadomo, jak to będę ciął, coś będę potrzebował, to wam oczywiście nagram, nie? No, także w tym odcinku by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam spodobał. I trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!